Witam, oto wieczorne porównanie, nietypowe, niespotykane BMW F11 535D xDrive kontra Seat Ateca 2.0 TSI 4Drive 190 koni. Dużo te samochody różni, ale wbrew pozorom dużo też łączy. Zobaczmy sobie kluczyki. Tu mamy kluczyk Seata, zwykły, plastikowy. A tu mamy kluczyk BMW, troszkę ładniejszy, troszkę aluminium. I popatrzmy teraz, jak te auta się prezentują po otwarciu. Tu mamy Seata, a tu mamy BMW. Światełka. W jednym i drugim światła z przodu są w pełni LEDowe. W BMW światła są adaptacyjne, LEDowe. Także snop światła jest zmieniany w zależności od warunków jazdy i samochodów z naprzeciwka. W Seacie światła są statyczne. Także tak to wygląda. Tu mamy podświetlenie w BMW. Naokoło po otwarciu świecą się lampki pod klamkami. Także tak to wygląda. Po otwarciu drzwi mamy jeszcze odświetlenie progu. Tutaj akurat takie akcesoryjne znaczki BMW we wszystkich drzwiach. Tak to wygląda. Światła z tyłu i z drugiej strony tak samo. A w Seacie mamy też światła LEDowe z tyłu. Tu znów w Seacie mamy takie podświetlenie oryginalne spod lusterka. Ładnie się wyświetla taki napis Ateca i symbol auta. I to by było na tyle. Lampek podświetlonych pod klamkami nie ma. Także tak to wygląda. Co te auta łączy? No, łączy napęd na 4 koła. To na pewno. Łączy to, że oba mają elektryczną klapę, którą można otwierać ruchem nogi pod zderzakiem. Co ciekawe, oba mają dość podobną pojemność bagażnika wewnątrz. Także to na pewno je łączy. Natomiast co jeszcze? No, z wyposażenia wbrew pozorom też trochę je łączy, bo oba mają aktywny tempomat. Oba światła mają LEDowe z przodu, o czym już wspomniałem. Oba mają kamery z tyłu. Seat ma kamery 360 stopni, BMW prawie 360 stopni. Także tak to wygląda. Oba mają automatyczną skrzynię biegów. Oba mają systemy bezpieczeństwa, awaryjne hamowanie. Oba mają nawigację wbudowaną, ekran multimedialny. Oba mają elektryczny fotel kierowcy, tyle że w BMW jest z pamięcią i w dużo większym zakresie się go zmienia, a w Seacie jest bez pamięci i ze znacznie mniejszym zakresem. Co jeszcze można powiedzieć, że je łączy? No oba mają 19-calowe felgi. Teraz niestety to już słabo widać. Oba są pięciomiejscowe i to chyba mniej więcej tyle z tych podobieństw. No, mają też oba isofixy, także można zamontować dwa foteliki z tyłu z isofixem. Zobaczmy sobie, bo już na zewnątrz słabo widać, jak to wygląda w środku jeszcze oświetlenie. Otworzymy drzwi w Seacie, to widzimy tutaj takie dwie czerwone wskazówki, ekran, a tutaj mamy taki fajny element, czyli przycisk Start Engine. Tak pulsuje jak bicie serca. Jak to w Seacie wygląda? O, przepraszam, mi tutaj telefon leci. Tu mamy dwie lampki. Z tyłu też mamy dwie lampki LEDowe, także dosyć dużo w środku światła jest. No, pod nogami też mamy lampkę, także tam też się świeci. Tu jest lampka. Tutaj pod nogami też jest lampka. Sprawdźmy jeszcze z tyłu, czy mamy jakieś lampki pod nogami. Nie, z tyłu nie mamy żadnych lampek pod nogami. Tutaj mamy jeszcze takie oświetlenie ambientowe na drzwiach w Seacie. I popatrzmy jeszcze, jak się działają lampy po odpaleniu auta. Tak to wygląda. Automatycznie się ustawiają światła LEDowe. Tutaj mamy system multimedialny, wszystkie przyciski podświetlone ładnie. Tutaj też. Także tak to mniej więcej w środku wygląda. Aczkolwiek, no, zobaczymy, jak to wygląda w BMW. Tam już światła nigdzie nie ma. Także mamy tutaj podświetlone ambienty, mamy na nogi. No i wszystkie przyciski tak naprawdę są też podświetlone, również na kierownicy. Też wszystkie przyciski mamy podświetlone. Kratki nawiewów już nie. Także to by było na tyle. Na górze też jeszcze mamy podświetlenie przycisków. Dobrze, przejdziemy teraz do BMW. I podchodzimy już do BMW. Zobaczmy sobie najpierw z tyłu. Z tyłu mamy dwie lampki na górze, które ładnie nam świecą. Nogi chyba nie są podświetlone, aczkolwiek to jeszcze musimy sprawdzić, jak zapalimy auto, jak to będzie wyglądać. Także zacznijmy teraz od przodu. Odpalimy sobie autko i sprawdzimy. Tutaj jak wsiadamy, od razu zapalają się elektroniczne zegary.
I lampka z przodu, też duża, LEDowa. Na dole widać te światełko, które są przy otwarciu drzwi. Podświetlenie nóg z przodu. Podświetlenie nóg jest chyba nie LEDowe. Także tak to wygląda. Z tyłu też te dwie lampki tam świecą. Dobra. Mamy też parking i przycisk start stop. No i awaryjnych świateł to też mam się zapaliło. Także odpalmy auto. Sprawdźmy, co wtedy będzie świecić. Tu mamy światła. Te regulują. Tam widzimy head-up display. Pokazuje, że z tyłu nie zamknąłem drzwi. Tak samo tutaj. No i zobaczmy. Tu wszystkie przyciski podświetlone do świateł. Elektryczne szyby tak samo jak w Seacie. Ale tam, jak widać, mamy też półkę w drzwiach. Czy to będzie widać też? Widać, że jest oświetlona. Klamka też ma światełko. No tutaj jest ten LED ambientowy. To na razie tego nie widzimy. Może zgaśmy tą lampkę, może będzie bardziej widać. Ale tutaj też jest takie światełko. Jeszcze za jasno, żeby to było widać, ale generalnie świeci. Może tutaj jakoś tak skieruję, to będzie widać? Nie. No teraz tego nie zobaczycie, bo jest za jasno. Tutaj też wszystkie przyciski są podświetlone, również kratki nawiewów też mają swoje podświetlenia. Tutaj wszystkie e-drive, skrzynia biegów. Na kierownicy także podświetlenie. Łopatki nie są podświetlone, tak samo jak w Seacie. I co? Na drzwiach mamy jeszcze podświetlenie tutaj przycisków od sterowania fotelami, pamięcią. Tam jest przycisk od otwierania tylnej klapy. Także tak to z przodu wygląda. Szyby na drzwiach też. Jest ambientowe podświetlenie. Ono jest także tutaj na górze, także nam tu rzuca to czerwone światło. Można je też zmienić ten kolor na taki jasny, LEDowy, biały, oprócz tego czerwonego. Zobaczmy teraz z tyłu, czy tam coś się oświetlenia zmieniło. No, mamy podświetlone klamki z tyłu również. Mamy też tutaj to podświetlenie ambientowe pod drzwiami, teraz tego nie widać, ale jest. Wsiądźmy sobie, zamkniemy drzwi. Tu mamy podświetlenie stref klimatyzacji z tyłu. Także bardzo to też ładnie tutaj wygląda, coś się świeci. Mamy też w tylnych drzwiach, o dziwo, podświetlone schowki w drzwiach. Chociaż co ciekawe, czy w tej też się świeci, tylko nie widać akurat w tej chwili. Także tak to wszystko tutaj wygląda. I na górze też mamy podświetlenie LEDowe w podsufitce. Okej. No to chyba tyle z podświetlenia. I dziękuję Wam. Jutro nagram test, jak te auta wyglądają w dzień i jak jeszcze mają różnice i podobieństwa.